Pani radna Marta Pfeiffer.
Dziękuję bardzo, Pani Przewodnicząca. Chciałam zgłosić kandydaturę pana Wiesława Nowakowskiego na wiceprzewodniczącego Rady Miasta. Jest to radny siódmej kadencji, osoba y, znana w mieście, osoba, która przez wiele, wiele lat pracuje y, na y, rzecz mieszkańców naszego miasta. Osoba, która jest aktywna na sesjach, aktywna jest w, wśród lokalnej społeczności i myślę, że każdy, kto interesuje się tym, co się dzieje w mieście, doskonale wie, kim jest pan Wiesław Nowakowski, co potrafi, jak pracuje i y, ile miasto, jego mieszkańcy dzięki niemu przez te siedem kadencji zyskali. Dziękuję bardzo.
Czy pan radny Wiesław Nowakowski wyraża zgodę na kandydowanie?
Tak.
Dziękuję.
Przepraszam chwileczkę, urna się zapodziała. W wyniku przeprowadzonego głosowania tajnego i ustalenia wyników głosowania komisja stwierdza, że oddano głosów ważnych dziewiętnaście, nieważnych cztery. Kandydat na wiceprzewodniczącego Rady Miasta, pan Wiesław Nowakowski, otrzymał dziewiętnaście głosów.
Szanowni Państwo, chciałem podziękować wszystkim radnym, tym, którzy oddali na mnie głos, jak również tym, którzy nie oddali na mnie głosu, bo to też jest mobilizujące do dalszej pracy. Obiecuję, że będziemy wypełniać hasła wyborcze, czyli panie elekcie, prezydencie, że miasto dla nas jest najważniejsze i mieszkańcy dla nas są najważniejsi i będziemy się tego y, trzymali. Y, no jestem wzruszony. Jestem wzruszony i jeszcze raz mówię wszystkim y, dziękuję, a jednocześnie wszystkich tutaj obecnych pozdrawiam. Dziękuję bardzo.